Witam was bardzo serdecznie, z tej strony MeLostCookie. I jak widzicie, jest to kolejny filmik z Guild Wars 2 Jumping Puzzle. Tym razem w pierwszej lokacji Asury o nazwie Metrica Province. Sam Jumping Puzzle znajduje się mniej więcej tutaj, gdzieś jest wejście. Zaraz wam pokażę dokładnie. Polecam wam teleportowanie się do tego waypointa. Tego waypointa. I droga do niego jest stosunkowo łatwa. Jak widzicie, z powrotem jestem w swojej main postaci, <clears throat> Warriorze, ponieważ będzie mi potrzebny bardzo, ale to bardzo użyteczny skill, który tylko Warrior posiada. A z tym skillem jest Juggernaut. Pomoże mi to <clears throat> przejść ten jumping puzzle zdecydowanie łatwiej i szybciej, ponieważ jest kilka momentów, w których bym failował niesamowitą ilość razy, a dzięki Juggernautowi będzie to zdecydowanie prostsze, ponieważ nic nie będzie mogło mnie odepchnąć ani rzucić na dół. Co do samego Jumping Puzzle, no cóż, jest to jeden moim zdaniem z trudniejszych i nawet dosyć skomplikowany, ponieważ jeżeli się nie rozpracuje systemu, na jakim on polega, nie uda ci się go nigdy nie skończyć. Nigdy się nie uda ci go skończyć. Tak chyba powinno być poprawnie. Co mam na myśli? <clears throat> Jak wejdziemy do jumping, to pokażę wam i wytłumaczę. Tutaj jeszcze z tych ciekawostek, to jest skrzynka, którą możemy sobie wziąć. Lecz ja już ją wziąłem, więc niestety tak szybko ona się jeszcze nie zrespiła. I tutaj się zaczyna pierwszy stage. Tak, ten jumping puzzle jest podzielony na 4 bądź też 5 stage. Po każdym skończonym stage'u mamy portal do drugiego stage'a i oczywiście, jeżeli zginiemy w kolejnych stage'ach, będziemy mogli zacząć od stage'a, przy którym ostatnio skończyliśmy. Nie jest tak, że jak zginiemy w trzecim stage'u, będziemy musieli zacząć od pierwszego. Nie, nie, nie. No jeżeli chodzi, to wcześniej wymieniłem system, na jaki obowiązuje w tym Jumping Puzzle, jest taki, że żeby przejść przez bramę prowadzącą do kolejnego stage'a, musimy wpierw zdobyć odpowiedniego buffa, który umożliwi nam przejście. Jeżeli tego nie zrobimy, brama prowadząca do drugiego stage'a i kolejnego z kolei po prostu cofnie nas na sam początek stage'a, będziemy musieli wszystko od początku robić. Postaram wam się pokazać, jak to zrobić jak najszybciej to zrobić. Oczywiście, jeżeli pamiętacie, w innych jumping puzzle moje umiejętności nie są zbyt wielkie, więc z góry przepraszam za wszelkie faile, które zrobię. No to był właśnie pierwszy fail. No właśnie, jeżeli pójdziemy w lewo i wejdziemy do tamtej bramy bez buffa, cofnie nas po prostu na sam początek, kiedy tu wyszliśmy. Musimy iść tutaj i zdobyć buffa, tak jak już powiedziałem. Polecam skakać tyłem, jest chyba najbezpieczniej. No i jest mniejsze ryzyko, że spadnie się na dół. A propos spadania, jeżeli spadniemy, nic wam się nie stanie, tylko po prostu zaczniecie od początku zadanego stage'a. Nie ma co się martwić, nie traci się durability, może nie umiem po angielsku mówić, nie traci się wytrzymałości przedmiotów. No tylko po prostu trzeba zacząć od początku, tak trochę upierdliwe. O Boże, nie. Okej, nie spadłem. Tutaj właśnie, po to właśnie był mi Warrior, to będzie pokazane pierwsza przydatna umiejętność, jaką jest Juggernaut w tym Jumping Puzzle. Przejście po tej pnączy jest stosunkowo łatwe, jeżeli się wyczuje, w jakim odstępie czasowym wieje wiatr. No i przejdzie się nie spadając, ponieważ wiatr odpycha cię i to powoduje, że może spaść na dół. Juggernaut umożliwia mi łatwe przejście przez to, ponieważ wiatr nie może mi dać knockbacka. Tu na tej lianie tak samo jak na poprzedniej, wiatr możecie zepchnąć. No lecz oczywiście nawet z Juggernautem można spaść w taki oto sposób. No widzicie, mam już wszystkie odkryte. No ale pokażę wam oczywiście od początku. A i po śmierci oczywiście nie tracimy buffa. Jest to czasowy buff trwający chyba 22 minuty od początku. No i nie musimy każdym razem go rebuffować. No, widzimy tylko, jak ludzie spadają. No, jest to naprawdę dosyć ciężki, skomplikowany jumping puzzle. Naprawdę wiele, wiele, nie może nie godzin, ale wiele, wiele, wiele minut. Nawet podciągając pod godzinę zajęło mi przejście za pierwszym razem tego dungeonu. No dobrze, spróbujemy to przejść. Ojej. No i teraz bez Juggernauta będę spadał pewnie kilkanaście razy.
Będzie to chyba najdłuższy filmik z serii Jumping Puzzle. Cóż, postaram się zrobić go jak najszybciej. Nie wiem czemu, ale wydaje mi się, że pierwszy stage, choć powinien być najłatwiejszy, chyba jest przez ten wiatr najtrudniejszy, bo trzeba poczekać i wyliczyć, co ile sekund leci ten wiatr. Wieje ten wiatr, przepraszam. Jest to dosyć upierdliwe. A czekajcie, spróbuję coś śmiesznego. Ciekawe, czy to wyjdzie. Jeżeli włączę ten buff. Ciekawe, czy Juggernaut, czy wiatr będzie w stanie mi odetchnąć. Też nie. Więc nawet jeżeli macie jakieś umiejętności, które stabilność poprawiają waszej postaci, nie musicie grać Warriorem, jego Juggernautem. Zabijemy wampirka. Mam nadzieję, że tu nie spadnę, bo to by było głupie. Okej. Przechodzimy, skaczemy. No i w ten oto sposób kończymy <clears throat> pierwszego stage'a. Teraz czas na pioruny. Znaczy przy każdym przejściu na kolejny stage jest chwilowa przerwa, nasza postać nie może się ruszać, musimy to odczekać. Okej. No to idziemy. One same w sobie nie są jakieś straszne, tylko jesteśmy po prostu w kombacie, kiedy nas trafi. Odczekamy chwilę, bym chciał przełączyć skilla. No i przeskakujemy tutaj. Następnie idziemy tutaj i jeżeli pójdziemy prosto, będzie to samo co w pierwszym stage'u, cofnie nas na początku, bo tam jest brama prowadząca do kolejnego stage'a. Musimy iść tędy. No okej. No to zabiłem weterana. Nie powinno to stanowić jakiegoś wielkiego problemu. O, giń. Okej, koleżka umarła. Bierzemy buffa. Ja osobiście <clears throat> polecam wam zabicie się i pójście skrótem. Choć, kurczę, postaram się przejść normalnie, no, żeby nie było, że cheatuję i używam jakichś bugów w grze. Teraz musimy iść, no, musimy skoczyć tutaj i iść tu, tędy. No jeżeli zginę, to wtedy wam pokażę po prostu skróta. Jeżeli nie zginę, zobaczycie normalną drogę.
No i to jest już kolejny stage. Przechodzimy do trzeciego.
I'm enfeebled.
Tym razem czeka nas zamrożenie. Oczywiście musimy odczekać. O, tutaj nie musieliśmy odczekać aż tak dłuższej chwili, było znacznie szybciej. To tak jak widzimy, niebieski chłodek jest. No i oczywiście w trakcie trwania tego niebieskiego nasza postać może zostać zamrożona. No właśnie w ten sposób. No czekajmy, aż się skończy. O. Tutaj też odczekajmy, nie chcę ryzykować, bo tu bardzo łatwo spaść. Okej. Odczekaliśmy, idziemy. To jest także nasz kochany wiatr. Ja nie chcę ryzykować. Teraz musimy iść tędy. I tutaj chyba w tym stage'u zajęło mi naprawdę dużo czasu znalezienie przejścia po bufa. Do bramy po bufa. Bo jest niestety głupio schowany. Jest on tutaj. Każdy normalny człowiek idzie prosto. No, idziemy tędy. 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 No powinien być nietoperz, dobrze. No gin, kaperku, gin. Okej. No idziemy przed siebie, to już nie jest jakieś wyjątkowo trudne. Mam nadzieję, że nie spadnę w jakiś głupi sposób. O Boże, nie. I tutaj chyba jest najgłupszy pomysł producentów. Jak można stworzyć taką małą półeczkę? Przecież jej praktycznie nie widać. No okej, udało się. Idziemy zabić, że brzydko to powiem, chuja lodowego. O Boże, nie, prawie spadłem. No giń, weteran. No. No, bierzemy bufa. Przechodzimy przez bramę. No i skaczemy tędy. No okej. Tutaj z powrotem mamy nasz ulubiony zestaw zamrażanie. Uhu, prawie, prawie. Nie spadł. Może mi się uda po dwa skakać, jeżeli nie, no to zaczniemy od początku po prostu.
Eat my dust!
Udało się, super.
Poczekamy. No, kończy, kończy. Okej. No i tutaj już nie ma zamrożenia, choć też można spaść. Okej. No i to jest koniec lodowego stage'a. A, i to jest ostatni stage, więc jest podzielony na 4 party. Tutaj nie musimy po buffa iść, to jest po prostu skrzyneczka, achievement, no i taki mini bossik, że tak to nazwę. I wkurzające małe półeczki. A przynajmniej fajna muzyka umila wam patrzenie, jak failuje. Okej, zabijemy szybko bossika.
Can you match my power?
Jakieś dziwne buffy mi tu, znaczy debuffy rzuca na ziemię, tak nie może być. Szybko tylko go zabijemy. No, ja, super.
This.
Przewracaj się, daj mi dropa, jeżeli masz. Dziękuję. No i to ostatnie takie mini skoki. Mam nadzieję, że nie spadnę na sam końcu, bo to było już głupie. A, i to jest skrzyneczka, którą już otworzyłem, bo wcześniej skończyłem tego Jumping Puzzle, będąc z wami szczery, to jest już drugi filmik. Przedtem nakręciłem pierwszy, lecz trwał on pół godziny. <clears throat> I to były same faile. Jeszcze był bug w gry, że umarłem i musiałem od początku wszystko zaczynać, więc postanowiłem nagrać jeszcze raz ten filmik. I to już jest w sumie koniec tego Jumping Puzzle. Przechodzimy przez tę bramę. Czytuję. No i tu mam ostatnie takie śmieszne skoki, to już nie ma żadnego znaczenia. Nic za to nie dostaniemy. Dziękuję wam za uwagę. Mam nadzieję, że podobał wam się ten filmik. Pośmiejcie się troszeczkę ze mną. I do zobaczenia w kolejnym filmiku. Może to będzie Jumping Puzzle. Może to będzie jakiś meta event, bo na razie żadnego meta eventu w sumie nie wrzuciłem. Albo jeszcze może z jakiejś innej gry. Zobaczymy. Do zobaczenia. Pa, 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 pa.